Hej, z tej strony Grustu i wracamy do naszego pana Kadłubka. Więc tak jak była mowa, mamy pieniążki, mamy jakiś zapas, przy okazji mamy też i dosyć sporo obciążeń, żeby wbić sobie trochę więcej doświadczenia w sile. Więc wykorzystamy to. No i tak jak mówiłem, trzeba będzie ruszyć przez Holy Nation i dostać się będziemy musieli aż tutaj, niedaleko. Niestety, że mamy ubytki w stylu pływaniu, będzie dosyć ciężko, żeby to zrobić, no ale spróbujemy. Spróbujemy najpierw ruszyć w tą stronę. Trochę nam to zejdzie ze względu na to, że no, mamy dosyć spore obciążenie, ale zobaczymy, na ile uda nam się wbić to doświadczenie w sile. Więc korzystamy z tej sytuacji, no i co? Ruszamy po nowe uzbrojenie do tajemniczego mistrza rzemiosła w zbrojach. No i zostaliśmy niestety zaatakowani, więc trzeba będzie się pobronić trochę. Ale możliwe, że mimo tak dużego obciążenia, no to będzie chwila. <laughs> To było dosyć prędkie, no ale skorzystamy z tej okazji, zabierzemy sobie im te główki, because mogli nas nie atakować. Ech, jeszcze sporą drogę mamy do przebiegnięcia. Postaram się biec raczej omijając główne terytorium Holy Nation, ale jeśli spotkamy Holy Nation, to trzeba będzie się napierdalać. Znaczy się bić, znaczy się walczyć, znaczy uciekać, znaczy się ruszajmy dalej. No i zobaczcie, podczas naszej podróży natknęliśmy się na dzikiego pieska, który podszedł do nas i niestety nie chciał, żebyśmy go pogłaskali. No chyba że naszą maczugą, więc yy, nawet się to udało. Opa, wstał od razu. Obydlun śmierdzący, jak trafił od razu. Okej. Tam ktoś... O, jest ich więcej nawet. Ale może dadzą nam spokój. Dobra, pięknie, uleczyliśmy się. Sprawdźmy, co ten pieseł ma. A, i tak w sumie dobra, First Aida mu zarzućmy. No, już więcej się nie da. No, jesteśmy już dosyć blisko naszego celu, więc no, nie mamy wyjścia. Ruszamy dalej, biegniemy, więc y, ruszamy, ruszamy i ruszamy. No niestety stało się to, czego się obawiałem. Goją nas. Trzeba wszystko sobie pochować. Powinniśmy mieć od razu większy speed. No i ruszamy do wody, jak najbardziej, żeby uciec od nich. Jak będzie tragedia, to spróbujemy z nimi walczyć, ale może się rozmyślą i nas nie będą gonić. Co prawda trochę statystyki nam urosły, mam już siedemdziesiąt dwie siły, więc ładnie się trochę podlevelowało nam tym noszeniem przeciwnika. O, co prawda ten Holy Nation to spore ma statystyki dosyć równe od naszych, może nie większe, ale dajmy sobie spokój na razie z nim, bo czeka nas długa droga i przeprawa przez tą wodzionkę, więc no, zaraz będziemy zapierdzielać jak głupi. Myślę, że naszego tutaj kolegę Fogmana zostawimy go. Bo myślę, że nie ma sensu go dalej nosić. No, już chyba więcej tego nie wbijemy, więc put down trzeba będzie zrobić. To oczywiście musi się wczytać, więc tak, upuszczamy go.
Okej, on nas goni dalej. Ale to nie szkodzi, bo my wchodzimy do wody. Będziemy bardzo wolno płynąć niestety, bo nie mamy zbyt dobrego pływanka. No ale płyniemy, bo to niestety jest ta rzecz w wodzie. O. Okej, zrezygnował z gonienia nas, bardzo w sumie dobrze. My mamy prędkość, kurde, bliską zeru, więc idealnie. Ale że można sobie nóżki schować. No. I prędkość pływania dalej mamy zero. Więc ja nawet wyzbył się drugiej nóżki. Nasze pływanie jest dalej tragiczne. Jeśli się okaże, że jako kadłubek będziemy w stanie szybciej pływać, będę w szoku. I wcale nie mówię tu w żartach. I nie. <laughs> Jednak nie. Więc weźmiemy chociaż jedną łapulkę. Więc jedna łapulka. Nasza prędkość jest zero i tak. Skill. Ja jebę. Więc chyba nie ma różnicy, czy my będziemy mieli wszystkie kończyny, czy też nie. O, cicho, cicho, jest prędkość jeden, o tak, pan, pan kadłubek będzie teraz ćwiczył rączki, trochę nam zejdzie, zanim tam dopłyniemy. No gdzie płyń tutaj, chłopie? Ech, to będzie długa przeprawa, jak widzicie, płynę z prędkością e, leniwego ślimaka. Ale nie szkodzi, za jakiś czas tam doda, dotatrę, dotrę, więc y, widzimy się na miejscu. W końcu żeśmy dopłynęli, ja jebę, po prostu nie ma już nic nawet mówił. No ale jesteśmy w tym miejscu oto, proszę Państwa, bo tutaj utopiona wieża jest to pozostałości drugiego imperium, w którym możemy zakupić bardzo dobrej jakości z różnego rodzaju zbroje u pana Armor Kinga. Więc tradujmy, zobaczmy, cóż ma pan ciekawego w ofercie i obyśmy, kurde, nie narzekali, że w dostaniemy. Okej, no to jakieś mamy fajną ochronę na głowę. Pancerze, nie widzę nic ciekawego. O, o, tu już coś ciekawego. I specialist. Kurde, szczerze mówiąc, to jest gówno. Leather Turtleneck jest Masterwork. To już się opłacało po to ruszyć. Ale pozostałe rzeczy... O, Masterwork jakiś, Vision Helm, Mercenary Bassinet jest nawet. trzydzieści osiem, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć. No jest lepszy od tego, co mamy. A to pięćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt. Eee, szczerze mówiąc, to jest najlepsze w tej chwili z tych wszystkich rzeczy. Tylko że ochrona dziewięćdziesiąt procent głowy. <clears throat> Tu mamy sto. Tu mamy też sto. A ten samurajski? Eee, też taki sobie, ale nie ma nic fajnego z broni na nasze nogi. Może to trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści... Nie, to gorsze nawet. Mercenary byłoby lepsze, ale jest specialist jedynie. No szczerze mówiąc, jest, jest, jest chujnia. Jest chujnia, liczyłem na coś fajnego. Weźmiemy to, zamiast tego, żeby mieć lepszą ochronę. Trudno, sprzedamy to. Tego też się wyzbędziemy. I książek. I jeszcze mamy w chuj pieniążków, więc można kombinować.
W takim razie weźmiemy sobie Bastion, zobaczmy. Crossbow Effect Perception Bonus. <clears throat> Weźmiemy sobie to. Sprzedamy. Będziemy mieli tak połączenie razem z ochroną tego. I może lepsze nogi jakieś, co? Bo zbroi tutaj nic ciekawego i tak nie ma, lepszego od tego, co w tej chwili tutaj mamy. Więc wykorzystujemy się na te nóżki najlepiej. Ale, <clears throat> ale też są słabe. No dobra, no nie ma wyjścia, no. Sprzedamy to. I Masterworka, dobra, to Rusty Chain. Dexterity pójdzie w dół. No słabo, słabo. Liczyłem naprawdę na lepsze, ciekawsze rzeczy. Bardzo słabo, panie kochany. Bardzo słabo. No ale dobra, na tą chwilę nasza postać wygląda tak. Mamy lepsze już nóżki. No teraz bardziej widać nasze kończyny. <laughs> Hehe. Mamy lepszy ochronę na łeb, jeśli chodzi. Mamy połączenie, nie dość, że mamy połączenie hełmu, to jeszcze mam dodatkowo ochronny kołnierz, więc to ładnie się komponuje i mamy połączenie całego. Mamy najlepszy tryb, jeśli chodzi o lekką tą. No i szczerze mówiąc, Dexterity aż tak mocno nie ucierpiało, bo mamy czterdzieści pięć minus osiem jedynie, więc nie ma tragedii. <clears throat> Ale Jezu, płynąć tutaj to jest tragedia. Lepiej wysłać ludzi, którzy potrafią w miarę szybko pływać, bo to jest załamka. I na pewno ja już nie będę płynął ten kawał z powrotem. Popłyniemy sobie w tą stronę. Zobaczymy, co tam jest w sumie. Więc za chwilę widzimy się za jakiś czas. O Jezu, ja dobra, trzeba mu nogi znowu wyjąć, żeby szybciej płynął. Więc wyjmujemy, panie kadłubku, tryb y, łodzi podwodnej i zapierdzielasz pan tutaj. Więc za chwilę widzimy się na suchym lądzie. Boże, wreszcie dotarliśmy na brzeg. Jezu, nigdy więcej takiego pływania, jak się ma nogi ze stali, bo to jest po prostu tragedia. No, dotarliśmy do Floodlands, do miejsca, gdzie jest jeszcze więcej wody, ale my tylko tak na chwilę tutaj przebiegniemy, bo nas interesuje dostanie się zupełnie w inne rejony. Mamy jeszcze sporo gotówki, więc wypadałoby może pójść nawet do miejscowości, która zwie się The End of the World. Prawdopodobnie dostaniemy może tam coś dobrego dla naszej postaci, może nawet dostaniemy nową broń. Trzeba będzie tam niestety dobiec. Przejście dzisiaj jest dużo biegania, żebyście by wiedzieli, ile jest tego. I nie wspomnę już o pływaniu, więc nie będę dalej grędził, więc po prostu ruszajmy w tamto miejsce.
Dobra, dotarliśmy wreszcie do tego miasta. Możemy przejrzeć w sumie też innych tutaj wyrobników. Zobaczymy, czy mają tu może jakieś, jakieś zbroje i bronie. Zobaczymy zbroję. Prawda, mamy już tak dobrą, więc możemy zobaczyć, czy u, jakieś bronie mają. O, jak, u, jakaś nowa broń typu Blunt. osiem, no porównywalna do tego, co mamy. Ale ma gigantyczny blood loss. Mniejszy od tego, co mamy, no ale nic ciekawego. Ale zobaczymy, może będziemy używać z takiej śmiesznej, głupiej broni, której nie ma normalnie. I chciałem zobaczyć na pewno jeszcze tutaj zobaczyć. O, tu mają wyrobników broni. Sprawdzimy zaraz kowali, co tutaj ciekawego mają. Więc pani kochana, pokaż pani, co to masz. O, mają dosyć sporo sprzętów, ale tnących. Co to jest? Haker też. To nie. O! Coś ciekawego będzie. Patrzmy, tu jest też Blunt, Panzer Club. Okej, jedenaście tysięcy. Dość drogie. Eee, ale to mnie koja- rozkojarzyło trochę. Tetsuga Gasa. Eee, może weźmiemy dziewięć tysięcy, to nie jest dużo. A czy to jest... <laughs> Tak, będziemy napierdzielać parasolką. O tak, to jest fajna broń. Więc tak, nie dość, że ta broń daje plusy do Armor Penetration, do Damage for Humans, Damage for Robot może już nie i Damage for Animals. Ma cutting damage tak słabszy, no o dwa punkty. Blood damage też ma słabszy, ale ma znacząco duży blood loss i ma dodatkowo fajny armor penetration i nawet defense bonus, więc <laughs> będziemy biegać z parasolką i walczyć parasolką, chyba że trafimy coś lepszego, więc oczywiście zmienimy. O, tu mają jeszcze jeden rodzaj pancerzy, więc zaraz sprawdzimy, co tutaj macie ciekawego. Na razie biegamy z parasolką stalową. Panie kochany, pokaż, co pan masz tutaj. O, flame club jakiś. Też nieźle. Może sp- sprawdzimy, ile to... Zaraz, bo może zaraz nas nie będzie stać. Będziemy tak stać kasą na lewo i prawo. E, no nie, nie widzę, żeby mieli coś ciekawego. Dobra, weźmiemy. Sprawdzimy sobie ten drugą rodzaj broni. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Okej, bo to jest ta pa, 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 parasolka, no fajnie. A to jak to wygląda? Orzesz w murwę, to, to faktycznie jakaś dzika broń. Wiecie co? I ona ma sam blunt damage. Eee, sam blunt damage to tak troszkę... Ech, parasolka mi się bardziej podobała. <laughs> Z parasolką bieganie. E, możemy jeszcze zobaczyć... O, mają tutaj kusznika.
Zobaczymy, czy nie mają lepszej kuszy dla nas. Więc panie kochany, pokaż pan, co tutaj masz. Więc tak, to na pewno ci sprzedam. I u, masz coś. Decious Ranger, mech. Decious Junkbow, mech. Nie masz nic, co by było warte naszej uwagi. No to już sprzedam, bo już nie potrzebujemy. Więc miech, to takie miech, miech. Więc miech, nic ciekawego. Smutna żaba Pepe. Yy, mają tutaj zestaw do prawy, karczmarzy. Eee, w sumie to tak, no dobra, mamy nową broń, zobaczymy jak się będzie napierdzielało. Na razie będzie plus, że nie będzie nam gorąco w główkę. Mamy hehe, stalowy ten. Ale wiem, gdzie jest jeszcze jedno miejsce, gdzie można byłoby kupić sobie takie rzeczy, tylko to jest znowu kawał drogi i będziemy biec przez Holy Nation w powrotnej drodze. Ale myślę, że to będzie dobry motyw, by troszkę przetestować sobie naszą zbroję, bronie nowe. Na razie ten Mercenary Club zostawimy i jaki sentyment mam po tym bąkowaniu. Zobaczymy, czy styl parasolki będzie też równie śmieszny, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Hejo!